Witam wszystkich widzów, tym razem w odcinku rowerowym. Zapraszam Was na małą przejażdżkę. No nic, pojeżdżę sobie po moim ulubionym parku krajobrazowym, Brodnickim Parku Krajobrazowym. Wypijemy sobie yerbę i przetestujemy nowe sakwy. Zapraszam do oglądania.
Ty, ale nie gadaj, to też jest dobry patent.
Tak, tu jest przymontowany statyw. Tymi samymi paskami, którymi montowałem worek ze śpiworem na Pomorskiej. Wtedy mnie nie zawiodły i teraz też mnie. Wszystko jest ładnie zamocowane.
Muszę powiedzieć, że ta sakwa Tobół 17-litrowy Jackpacka na takich wertepach no, jest naprawdę super stabilna. Nie ma porównania do tamtej, co miałem wcześniej. Rower jest mega stabilny.
Cisza, spokój. Że to, co tu widać za mną, na moim romeciku, tam jest praktycznie wszystko, co potrzeba mi do spędzenia nocy w lesie. Także jestem zaskoczony pojemnością Toboła 17-litrowego. Zaraz Wam pokażę, co tam się znajduje. Także pozostaje jeszcze kwestia jedzenia dodatkowego. Także na pewno przydałaby się jeszcze tu jakaś taka mała sakwa. Ale to wszystko da się zrobić. Jedno, co mnie martwi, nie wiem, czy widzicie tutaj. Prawdopodobnie mam za dużą ramę względem swojego wzrostu. No i ta sztyca nie jest tak całkowicie wysunięta, jakby miała być. I niestety tutaj te zabezpieczenie do sztycy no, wbija się w tą sakwę i podejrzewam, że ją prędzej czy później przetrze. Bo tak stało się z sakwą, którą miałem wcześniej. Pokażę Wam, co zrobię przebitkę. Jaka fajna dziura powstała. No, czyli jestem mega zaskoczony. Już pojeździłem sobie trochę z tymi sakwami i muszę powiedzieć, że tutaj ta tylna sakwa praktycznie nic nie buja. Tam, gdzie potrzeba, tu są te zaczepy, są gumowane. Tu ta górna część jest cała taka pokryta gumą. Cały dół jest pokryty gumą. Że tak to wygląda. Tu jest taka kieszonka, ale jak ją wypchasz za bardzo, no to praktycznie nie ma co wejść. Aktualnie mam tu schowaną kartę płatniczą i praktycznie nic więcej się tam nie zmieści. Także tu jest wszystko, co potrzebuję do spania. Jest jakiś tam kubek przytroczony. Tu jest duży kubek, w którym będę gotował i cały system do gotowania. No i nic, no i dobra. Pokażę Wam, co jest w środku i chcę wypić yerbę. No to zaczynamy wypakowywanie. Tu mam wodę. Tu, jak wspomniałem, ta cała część jest powleczona gumą, także pomaga to w trzymaniu tej butelki na miejscu.
Są takie fajne gumki. Ja tu mam zaczepioną podkładkę pod tyłek. No to zaczynamy. Materac. Obowiązkowo jakaś linka. Poduszka. Poncho z helikona. Czyli może to być jako tarp, może być jako deszczak. Śpiwór letni. No i hamak. Ultralight według Przemyslava. W sakwie 2,5 litra Ultra Żwirek się nazywa. Zmieści się tam o wiele, wiele więcej, bo można ją fajnie rozepchać. Także pewnie z 3, jak nie z 3,5 litra. Zabrałem ze sobą dętkę. Zabrałem tam kilka kluczy, pompkę, powerbank. Tylko co mi się w niej nie podoba, że zamek jest zapinany jakby do siebie. W tamtej sakwie, w sumie taniej sakwie, właśnie ten zamek był w drugą stronę, czyli jakikolwiek powerbank, który tu się znajdował, no to kabel miał dosyć krótką drogę, żeby tu sobie ładować, czy nawet na kokpicie. No ale to już może moje marudzenie. Dobra, nieważne. Stara skarpeta. Właśnie uświadomiłem sobie, że nie wziąłem zapalniczki. Ani niczego, czym mógłbym rozpalić ogień. To pozostaje nam popodziwiać piękne jezioro.
Dobrze, ostatnie jazdy miałem batona, bo chociaż coś dobrego. Oj, takie trasy to ja lubię. A to jest jakiś ośrodek wczasowy. Ogrodzony.
Dzisiaj jadę bez mapy. Nie wytyczałem sobie ścieżki. Jadę totalnie na czuja. Że mogę nawet zabłądzić w tym lesie. Tak mam cały zestaw do spania. Eksplorujemy sobie dalej. A tu kolejne jeziorko. Dzięki takim wypadom rowerowym zaraz sobie znajduję kolejne ciekawe miejsca na biwak. Że same plusy. O, teraz prawdziwy sprawdzian sak. Houston, mamy problem. O, tu widzę jakąś ścieżkę. Jedziemy bokiem. O, wsiadamy. Teraz jest w ogóle pora grzybiarzy. Pełno samochodów, ludzi w lesie. No, z jednej strony fajnie, że ludzie spędzają czas na łonie natury, ale ja jednak wolę być samotny w lesie. O, zielony szlak, jak zwykle zapomniany. No to jedziemy.
Kolejna górka mnie pokonała. Jeszcze przerzucając na najwyższy bieg, spadł mi łańcuch. Ale jakby do środka, znaczy na zewnątrz tutaj. Już mam to opanowane. Już no, ale napęd jest powoli do wymiany. Ale wcale się nie dziwię. Troszeczkę smaru nikomu nie zaszkodziło. Ale odwaliłem. Nie podłączyłem tylnego hamulca. A, jestem dobry. Ja się tylko zastanawiam, kiedy ten przedni amortyzator padnie. W sumie od niedawna zaczął pracować. W sensie, że bardziej miękki. Wcześniej to w ogóle nie było czuć, że to jest amortyzator. Ja już właśnie wjechałem na asfalt, którym dobre, nie wiem ile, 6 km, 7. Będę jechał do domu. Dzięki, że mi towarzyszyliście. Szkoda, że nie napiłem się yerby. Także do następnego filmu. Na razie.
Jeszcze bym zapomniał, chciałbym podziękować dwóm patronom, Krystianowi i Wojciechowi. Dzięki, pozdrawiam.